Dzień dobry, dzień dobry, cześć drogie koziołki, witam Was serdecznie na czytaniu marcowym, marzec dwa tysiące dwudziesty piąty dla koziorożca. Zobaczmy, kochani, co w tym miesiącu czeka na Was, co się może przydarzyć. Talia, której używam, to jest The Guild Tarot. Już Wam pokazuję opakowanie. A na końcu wyciągnę kartę pozytywnej inspiracji, więc zostańcie do końca. Dziękuję Wam bardzo za Wasze wsparcie i zachęcam do wspierania kanału. Albo na Patronite, albo na YouTubie, jak wolicie. Um, osoby wspierające to czytanie widzą wcześniej, więc jeżeli to Was interesuje, to, to takie właśnie benefity można z tego mieć. W tym miesiącu czytania są później ze względu na osobiste moje sprawy, remont w domu. A jak wiecie, ja pracuję w domu, a nie, nie w jakimś studio, prawda? Więc tutaj mamy troszeczkę problemik w tym aspekcie, ale mam nadzieję, że to nie będzie Wam przeszkadzać dźwięki, które gdzieś tam w tle słyszycie. Dobra, kochani, zobaczmy, jak to wygląda. A, jeżeli chodzi o czytania prywatne, zapraszam na sesję. Na razie no, jest długi czas oczekiwania na filmy, więc najszybciej na rozmowę online się umówić, jeżeli ktoś jest zainteresowany. A teraz przechodzimy do czytania na marzec. I mamy tutaj rycerza buław, a wy jesteście pokazani jako as kielichów. No, widać bardzo duże zaangażowanie w jakieś sprawy. W coś się angażujecie, coś was tutaj pociąga, inspiruje. Um, i, i, i możliwe, że to może być romans, to może być zakochanie, to może być pasja, to może być jakieś hobby, to może być zajawka, cokolwiek to jest. Jest to takie pochłaniające. Czuję, że mam misję i czuję, że w to chcę się zaangażować i temu poświęcać swój czas i uwagę. Pomaga Wam. Księżyc Wam pomaga, czyli emocjonalność. Możecie też w tym miesiącu wyrazić uczucia, które, no nie wiem, jakoś trudno było wyrazić do tej pory, albo nie było jak, nie było kiedy. Przeszkadza Wam sześć mieczy. Jakoś niezbyt dobrze pokazują się podróże, niezbyt dobrze pokazuje się przemieszczanie, jazda samochodem, środkami lokomocji szeroko rozumianymi. Na to trzeba uważać, uważajcie, szczególnie jeżeli byście byli bardzo przejęci, z głową w chmurach albo bardzo tacy zaangażowani w inną sprawę, bo to można być zakochanym, a można, wiecie, odchodzić od zmysłów i się martwić o coś. No człowiek albo o kogoś. I to jest takie, takie rozkojarzenie tutaj jest pokazane, więc jeżeli o to chodzi, to uważajcie na drogach, uważajcie, no, na drogach, po prostu na drogach. Czy jesteś pieszym, czy jedziesz samochodem, w drodze uważajcie, w drodze rozglądajcie się w marcu. Mhm.
Może być tak, że ktoś będzie wam proponował zmianę, na którą nie jesteście gotowi. Może być tak, że będzie wam ktoś proponował jakieś, za... jakieś aktywności, które nie są w waszym guście, które wam nie odpowiadają. Nie zmuszajcie się do tego tylko po to, żeby zadowolić partnera, partnerkę. Czy... Nie ma sensu się zmuszać. Wyzwanie tego czasu to jest słońce. W co kierować? W króla buław. Kiedy mi się pokazuje słońce i księżyc, ja często mówię, to jest takie trochę poplątanie z pomieszaniem. I to jest wyzwanie. Tutaj pomaga wam księżyc, a wyzwaniem jest słońce. Pomaga pasywność, a wyzwaniem jest aktywność i ruch. I odpowiedzią jest król buław. Znowu aktywność. Słońce, aktywność, męska energia, opisana tutaj jako innowacja, więc trochę nie kumam, o co chodzi. Bardziej bym powiedziała, że otoczenie jest niewspierające. Otoczenie jest... E, Coś nie tak jest w otoczeniu, a, a nie w was. Co jest w tym otoczeniu? Wieża. No dzieją się rzeczy. Rozprasza was, przejmuje coś. Może to wpłynąć. Nie do... Wasze działania mogą przestać być tak precyzyjne. Mogą przestać być sensowne, mogą przestać być celowe. One mogą być um, jakieś chaotyczne, um, niepotrzebne, zbędne, um, ponieważ to, co się dzieje w otoczeniu, to jest dużo rzeczy naraz i może to was po prostu skołować. Odpowiedzią na to jest król buław, czyli osadź się, że tak powiem, w sobie. Poczuj to swoje ciało, uziem się, poczuj, że jesteś silny, że jesteś mocny, że ciebie nie ruszy. Zadbaj o czakrę podstawy, zadbaj o poczucie bezpieczeństwa swojego. Przejmij też inicjatywę, podejmuj decyzję, nie pozwalaj, żeby dziesięciu jakichś podpowiadaczy ci podpowiadało, co masz robić. I też mam wrażenie, żeby powiedzieć, że nie bój się, nie bój się czegoś, może koziorożce czegoś będą się bały, a no to bardziej trzeba mieć właśnie zaufanie, trzeba mieć, trzeba gdzieś tam trzeźwo patrzeć na sytuację, mieć w sobie nadzieję, zaufanie, no nie? Z takim podejściem tutaj dużo się uda, ale, ale no marzec jest, marzec jest dosyć... Mi się nie podoba marzec. <laughs> Nie podoba mi się ani trochę. Wiecie dlaczego? Bo on jest przesadnie taki emocjonalny. Widzimy, jak puszczają ludziom nerwy, już ludzie nie dają rady, już jest... Um, już nie wiadomo czasami co robić. Jest takie napięcie, jest taka presja.
Może być też tak, że wiele zwala się, że tak powiem, na głowę jednego dnia, że du- dużo jest takich obowiązków i no i ten marzec cały taki mniej więcej się zapowiada i to jest duży problem, moim zdaniem, dla nas. Szczególnie dla znaków takich właśnie jak koziorożec, czy, czy inne bardziej takie sztywniejsze, saturniczne znaki, bo mamy bardzo dużo takiej neptunicznej energii, bardzo dużo ryb, a ja już w którymś, chyba w czytaniu na, na nów ostatnim chyba mówiłam, że, <laughs> że, że według mnie te archetypy koziorożec i ryby nie do końca one jakby się, się, się rozumieją. Nie zawsze się rozumieją. Kochani, powiem wam jeszcze jedno. Rozglądajcie się dookoła. Rozglądajcie się, jak będziecie przechodzić e, obok e, jakichś budynków, gdzie dzieją się jakieś prace, gdzie są rusztowania. Rozglądajcie się, kiedy przechodzicie obok jakichś starych drzew i tak dalej. Rozglądajcie się tam, gdzie coś by mogło na was spaść. To jest, albo że wy moglibyście wpaść w coś, w jakąś dziurę, no nie? Także rozglądajcie się, jak będziecie się, bo ja tutaj widzę drogi, generalnie drogi, ale to wiecie, można iść chodnikiem, można się potknąć, można, prawda, w dziurę jakąś wejść, nie zauważyć. Także ostrożni bądźcie, jak będziecie się poruszać, rozglądajcie się dookoła, co się dzieje. Wasza największa siła. A, tutaj jest też powiedziane, że jakieś takie bardzo radykalne zmiany to nie jest, to nie jest rok, to nie jest, właśnie. Przy czytaniach na marzec ja non stop prawie mówię, to nie jest rok, to nie jest rok, to nie jest rok. I nie wiem czemu um, jakoś tutaj przebija się coś, w co będzie ważne pewnie przez cały rok dla, dla ludzi. Albo się teraz... Um, no ale dobra, to, to już zostawię może. Bo, bo nie sprawdzałam tego, to by były takie dywagacje, to co bym teraz powiedziała. Yy, wasza siła cesarz, w co kierować w rydwan. Yy, znowu, jeżeli chodzi o to, macie z kimś jechać, lepiej może, żebyście wyprowadzili, niż żebyście byli pasażerem. Jeżeli macie prawo jazdy i dobrze jeździcie. Um, waszą siłą może być wasz partner, wasz ojciec, przełożony, autorytet, szef. Ta osoba może wam mm, pomóc obrać kierunek działań, tak jakby zdecydować się na coś, dodać wam sił. Y, otoczenie może być właśnie takie niewspierające, ale pokazuje się tutaj ognista osoba, baran, lew, strzelec, yy, silna osoba, pewna siebie. To może być przełożony. To jest ktoś, kto tak jakby dodaje wam sił, zachęca yy, was. Idź w to, idź w to. Dziesięć mieczy i mag. Nie patrzcie, że, że to odwrócone, bo to... Bo ja dzisiaj czytam prosto karty, to tylko tak wyszło. Mm.
Może Was ktoś zachęcać do dokończenia studiów, pójścia do, na jakiś kurs, na jakieś szkolenie. Jakaś nauka tutaj jest pokazana. I tutaj jeszcze się zwrócę do kobiet. Kobiet, które mają jakieś problemy kobiece. Mm. Możecie otrzymać odpowiedni, odpowiedni kierunek leczenia, odpowiednie leki, odpowiednie leczenie, odpowiednie zabiegi, odpowiednie rozpoznanie, które pozwoli Wam, no może to jest za dużo powiedziane, ale ja tak to czuję, odzyskać kontrolę nad życiem. Kobiety, które, wszystkie kobiety chyba, <laughs> mi się wydaje, wszystkie kobiety przez to przeszły. Kiedyś, jak hormony przejęły kontrolę nad nimi, jak biologia przejmuje kontrolę nad ich ciałem i czasami możemy mieć takie wrażenie, że tracimy kontrolę nad sobą, że nie jesteśmy sobą, że na przykład nie poznajemy się, że nie czujemy się sobą, no nie? No to, co się dzieje w, w układach, w układzie hormonalnym kobiety, to jest po prostu szok. Jest to niesamowite. Więc jeżeli miałyście takie doświadczenia, to, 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 to może, może tak być, że o, w końcu mam dobre leki, albo w końcu wiem dlaczego, wiem co robić i czuję, że odzyskuję kontrolę nad swoim życiem, że to już będzie okej. To też są zabiegi i operacje um, w tych obszarach również. Mhm. Ktoś może zdecydować się na wyjazd, albo Erasmus jakiś, albo wyjazd do pracy, jakiś work and travel i tak dalej. Albo właśnie do pracy za granicę. Ten wyjazd za granicę, on może być bardzo korzystny. Co jest nieuniknione, czyli co najprawdopodobniej będzie działo się. Dziewięć buław. Co Was może zaskoczyć? Prezenty od losu. Sześć kielichów. Wszystko się poukłada, jeżeli chodzi właśnie o rodzinę, jeżeli chodzi o partnerstwa. Um, wszystko tutaj się poukłada, te całe zamieszanie, to o, o co się martwicie, poukłada się. Od Was to będzie wymagało bardzo dużo siły i stanięcia na wysokości zadania. Jest tutaj tylko jedno bardzo ważne zastrzeżenie. Nie siej niepokoju. Nie wzmagaj w sobie niepokoju, nie wzmagaj niepokoju w innych ludziach. Nieś spokój. Jednocz się z każdym, kto jest pełen spokoju. Szukaj tego spokoju. Bądź trochę, postaraj się trochę być jak taka woda na, na, na jakieś, taka kojąca woda na takie rozgrzane kamienie, no nie? Na taki żar. Postaraj się być taką osobą, postaraj się wyciszać, uspokajać, na zasadzie mówić, wszystko będzie dobrze, jest okej, jest okej.
E, czego, co robić, na czym się skupić, w jakim kierunku iść w tym czasie? Arcykapłan to jest tradycja, to jest postępowanie według jakiegoś prawa, według zaleceń, według tradycji. To jest też postać spod znaku byka, z którą jakoś możecie się dogadać. Hmm. Jeżeli macie sprawy urzędowe nie, niezałatwione, musicie to dopełnić w marcu. Sprawdźcie uwagę, zwróćcie uwagę, czy nie macie jakiejś tutaj historii z nie, nieaktualnymi paszportami, dowodami, czy, czy wam coś się tutaj nie zawieruszyło. Pilnujcie jakiejś dokumentacji medycznej. Możecie mieć kontakt z autorytetami, właśnie lekarzami, urzędnikami i tak dalej. No i to jest to, co robić, tak, iść, iść w tym kierunku. Jeżeli myślisz o pójściu na jakieś studia, uczeniu się, tak jak najbardziej. Czego nie robić i w co nie iść? W dziewiątkę mieczy, czyli tak jak mówiłam, nie wzmagaj w sobie niepokoju, nie, nie wzmagaj niepokoju w innych ludziach. Unikaj czarnowictwa, myślenia katastroficznego. Jeżeli odpalają ci się lęki i bardzo boisz się, te karty sugerują, że ktoś może mieć szansę zobaczyć i uwolnić się od takiego lęku, który go zabierał w jakieś takie dziwne, dziwne miejsca. Sprawiał, że ktoś wchodził w taką spiralę myślenia, w spiralę takiego czarnowidzenia. No i rada na koniec. I rada dla koziorożca. Rycerz kielichów, kreatywność, wyrażaj swoje uczucia, wyrażaj się kreatywnie, możesz poprzez sztukę, czy jakieś inne takie artystyczne, czy, czy po prostu służące ku wyrażeniu swoich emocji, przetransformować, przeprocesować emocje, iść w kierunku swojej pasji. Tutaj bym powiedziała, że, że komuś się ewidentnie pokazuje ceramika. <laughs> Więc jak chcecie, to idźcie w ceramikę, nie wiem, twórzcie, róbcie coś, coś co was będzie odprężać, coś, co będzie sprawiało, że mm, będziecie się wyciszać. Czy lubicie kotka pogłaskać, czy z dziećmi się pobawić, czy pójść do lasu, czy do kina. Cokolwiek tutaj nie sprawia, że czujecie się lepiej i czujecie się spokojniej. Na spodzie mamy Król denarów, świat i cztery buławy. To może być sfinalizowanie kupna domu, to może być decyzja o przeprowadzce, wyjazd, zmiana pracy. Tutaj duża zmiana, rodowa duża zmiana jest również pokazana w domu. Dobrze. Zapraszam na ostatnią kartę. Ostatnia karta, ślimaczek, pozytywna inspiracja. Proszę o przekaz dla koziorożca.
Jest jeden, jedyny klucz do twojego życia. Tak, ja chcę. Wszystkiego dobrego, macie bardzo piękne karty, bardzo piękne karty właśnie na twórczość, na wyrażanie się, na jakieś takie domknięcie spraw z osobami decyzyjnymi. Tylko nie martwcie się. Bądźcie dobrej myśli, naprawdę, bądź dobrej myśli, koziorożcu. Wszystkiego dobrego, pa pa.